No bo pierwsza rzecz, którą musimy ustalić, no to nie ma tu magii, nie? Nawet jeżeli gdzieś tam w odmętach kosmosu istnieje inna cywilizacja, techniczna czy też nie, to już jest drugorzędne w tym momencie, to to, jak oni wyglądają, jak się zachowują, jak wygląda ich życie, kultura pewnie też i, i wszystko inne, jest uwarunkowane tym, w jakich warunkach przyszło im się rozwijać, ewoluować, czy też tam właściwie ten proces zachodził, czy inaczej mogłoby to wyglądać.
Tak.
E, Więc takie podejście, mam wrażenie, pojawiło się dopiero niedawno, nie?
E, To tak.
Biorące pod uwagę to, w jakich warunkach takie istoty mogłyby żyć. Wcześniej to było troszeczkę takie, taka kontynuacja tych potworów średniowiecznych, które gdzieś tam w lasach się czaiły, tych potworów morskich, które gdzieś tam były.
Wiesz co, tutaj jest, jest kwestia taka, że w, w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim jakby otworzyła się dopiero nasza wiedza, nie spekulacje, nie jakieś takie pośrednie informacje, tylko no, rzeczywiste odkrycie układu, pierwszego układu planetarnego.
Mhm.
To przypomnijmy, Aleksander Wolszczan, tak, to jest to, to pierwsze odkrycie, aczkolwiek potem okazało się, że już wcześniej pewna grupa, zresztą ten Nobel właśnie im przypadł, odkryła planetę i to planetę wokół normalnej gwiazdy.
Mhm.
Planety Wolszczana orbitują wokół pulsara, co jest jakby nie, nie jest to normalna sytuacja ze
Mhm.